Arleta Jakubowska.
Kinga Pogorzelska.
Cóż panie możecie nam opowiedzieć o niebywałej spółdzielni socjalnej Powrócisz tu? Kim jest spółdzielnia?
Spółdzielnia jest organizacją pozarządową. Mimo to prowadzimy działalność gastronomiczną. Powołaliśmy spółdzielnię w 2014 roku. Została ona powołana przez 5 osób prawnych: gminę Kawęczyn, gminę Turek, gminę Przykona oraz miasto Turek i gminę Brudzew. I od początku naszej działalności przyświecają nam takie cele, by gotować zdrowo, bez żadnych konserwantów. Gotujemy dla 9 szkół. Staramy się w naszej działalności stosować tylko naturalne produkty od lokalnych dostawców. Na co dzień prowadzimy bar mleczny na Kączkowskiego w Turku. Serwujemy tam dania jarskie, dania mięsne, zestawy dnia. Codziennie są przeróżne dania, także zapraszamy też serdecznie do naszego baru. Oprócz tego pieczemy pyszne ciasta. W sumie głównie za wypieki odpowiada pani kierownik, która jest naprawdę w tym idealna we wszystkich swoich wypiekach, także zapraszamy również codziennie na pyszne wypieki przygotowywane przez panią kierownik.
Ale spółdzielnia socjalna dla wielu osób brzmi to dziwnie. Socjalna spółdzielnia, znamy spółdzielnie mieszkaniowe i inne spółdzielnie, które zajmują się pracami porządkowymi. A co to znaczy, że jest to spółdzielnia socjalna?
Jest to spółdzielnia socjalna, ponieważ cała nasza działalność skupia się ku temu, że cały zysk, który my wypracujemy, musimy zapracować na to wszystko same. Nikt nam nie dokłada do naszej działalności. Zatrudniamy też osoby zagrożone wykluczeniem społecznym. Musimy bardzo tego pilnować. Także jest to też przez wojewodę sprawdzane, czy mamy takie osoby zatrudniane, czy nie. Także jest to bardzo ważne. Działamy też reintegracyjnie dla naszych wszystkich pracowników i wokół tej naszej działalności się głównie skupiamy.
Ale jest z nami pani Arleta Jakubowska, która jest od początku związana właśnie ze spółdzielnią socjalną Powrócisz tu. Pani Arleta jest taką niesamowitą osobą, gdzie chciałabym właśnie powiedzieć, że to było dla niej ogromne wyzwanie życiowe. Czy mogłaby pani coś powiedzieć na temat początków naszej spółdzielni?
Ja myślę, że obie byśmy mogły wiele powiedzieć na temat, jak powstawała spółdzielnia, bo to, no Magdo, ty tworzyłaś tą spółdzielnię, a ja dołączyłam. No, było to wyzwanie ogromne. Znaczy, ja chyba sobie nie zdawałam sprawy, aż jak ogromne wyzwanie, bo ja nigdy nie pracowałam zawodowo, zajmowałam się domem, pomagałam mężowi w gospodarstwie. No i Po telefonie, który wykonała do mnie koleżanka, zdecydowałam się, że idę do pracy. Najpierw to miało być na 3 miesiące, tak w celu pomocy, rozruszania tego gotowania, wprowadzenia gotowania zdrowego, opartego na zdrowym produkcie, dobrej jakości, na naturalnych składnikach. I to miała być taka fajna, krótka przygoda, a trwa ona do dzisiejszego dnia. <laughs> 8.
Czyli ile lat? Już 8 lat działalności spółdzielni socjalnej. Ja przyznaję, że miałam jakiś niewielki udział w tym również i faktycznie było to dużym wyzwaniem, ponieważ był to pierwszy tego typu lokal u nas w mieście, który serwował dania codziennie. I tutaj muszę powiedzieć, że ogromny ukłon do koleżanki Arlety, która zechciała zgodzić się wesprzeć mnie w tym ogromnym wyzwaniu, ponieważ wcześniej nigdy z gastronomią nie miała nic wspólnego. Arleta gotowała dla swojej rodziny, ale dodam, urzekła mnie jej historia, ponieważ opowiadała wspaniale o tym, co gotuje i to, w jaki sposób to czyniła, z ogromną taką miłością i to, o czym mówiła, jakie serwuje dania, stwierdziłam, że to będzie najlepsza szefowa kuchni naszego baru, Spółdzielni Socjalnej Powrócisz tu. Arletko, a skąd bierzesz te wszystkie pomysły na te rozmaite dania? Bo trzeba wiedzieć, że dania są serwowane od poniedziałku do piątku i tych dań codziennie ile jest w ofercie?
5, co najmniej 5. Zawsze są dwie zupy, zupa mięsna i jarska, przy czym staram się, żeby ta jarska była no, taką niecodzienną zupą. Z reguły są zupy kremy o różnych ciekawych smakach, bo zupy mięsne są raczej tradycyjne, bo też mamy, no większość jednak jest zwolennikami zup tradycyjnych.
Na przykład polewka z gruszką.
Ale to było to właśnie, ale staram się też przełamywać właśnie te smaki, tak jak tu koleżanka wspomniała. Często serwujemy naszą poleweczkę szlachetną na barze, ale też próbuję ją nieraz przełamać, żeby to było coś ciekawszego i na przykład robimy poleweczkę z gruszką. No przyjęła się bardzo.
Posmakowała.
Dokładnie, tak. Więc i oprócz tych zup jeszcze mamy też zawsze dwa dania mięsne. W zestawie dnia są to tradycyjne mięska, które najczęściej goszczą w naszych domach, natomiast też staramy się zaproponować naszym klientom coś ciekawszego, innego, no bo jednak nie wszyscy mają możliwość często wyjechać do dużego miasta, spróbować jakiegoś innego dania, oprócz tradycyjnych naszych mielonych, schabowych i udek.
A u nas mają możliwość, przynajmniej staramy się, aby zainspirować, też zainteresować klientów, ale też nie zapominamy o osobach, którzy mięsa nie jedzą, są wegetarianami, którzy są na różnych dietach, czy bez laktozy, czy też na dietach bezglutenowych. Też codziennie u nas wśród tych 5 dań znajdzie się jakieś danie, które jest bez laktozy, bez glutenu, żeby osoby z różnymi właśnie schorzeniami też mogły skorzystać z naszej oferty.
To jest bardzo ważne, że oferujecie tak rozmaite dania i dbacie również o te osoby, które mają problemy z układem trawiennym. Ale ja dodam, że to, co jest bardzo ważne od samego początku w działalności spółdzielni, to spółdzielnia, przygotowując swoje potrawy, nie używa wzmacniaczy smaku. Nie ma tutaj glutaminianu sodu, nie ma innych polepszaczy, co często bywa zaskakujące właśnie dla
No, dla klientów my poznajemy, jeżeli przychodzi nowa osoba, która u nas na barze nigdy na przykład nie była na obiedzie, to wiemy, że to jest osoba nowa, bo ona prosi właśnie o Maggi, żebyśmy podali i wiemy, że to mamy nowego klienta, pozyskaliśmy. <laughs> No to jest standard, że jeżeli ktoś przychodzi z zewnątrz, tak samo i panie, które przychodzą na kuchnię do pracy, pierwsze pytanie, jak coś tam doprawiamy, no to gdzie jest wegeta, gdzie jest Maggi? U nas tego nie ma po prostu. U nas są tylko naturalne przyprawy, zioła, głównie sól, pieprz, podstawowe przyprawy, ale też zioła no, najczęściej z naszych polskich pól, czyli majeranek, tymianek, oregano, bazylia.
Często z ogrodu pani Arlety.
Często też są dokładnie zioła z mojego ogrodu, <laughs> bo nie jestem w stanie ich wszystkich zużyć, więc chętnie też dzielę się nimi i wiem, że na pewno, że one są zdrowe, ekologiczne.
Prosto z Karzyk. Zupa z jarmużem też zawsze z jarmużem od pani Arlety.
I właśnie nawiązując do tej naszej przedmówczyni, są to zioła ze zdrowej gleby.
Bardzo ważne, to dla nas wszystko, o czym mówicie, ale pani prezes, mam pytanie, bo przecież to nie tylko gotowanie, nie tylko reintegracja, ale także również macie coś innego w ofercie.
Mamy naturalne przetwory, też bez żadnych dodatków, bez konserwantów. Pokażę, co my tutaj dzisiaj przygotowałyśmy. Syrop z mniszka lekarskiego. Oczywiście mniszek zbierałyśmy same, w tym roku było go bardzo dużo.
Oczywiście.
U pani Arlety za domem właśnie, więc z bezpiecznego miejsca. Mamy jeszcze czatnej z aronii. Aronię też mieliśmy od pana z bardzo bezpiecznego źródła, który też z nami współpracuje. To jest świetny dodatek do mięs, do serów. On jest taki wytrawny, także też bardzo go polecamy.
Syrop z pędów sosny. Sosnę zbierałyśmy w tym roku. Gdzie to było?
Na Czachulców w
Na Czachulcu, w lasach oczywiście też poza dostępem do wszelkiego rodzaju paliwa, żeby to też było ekologiczne i naturalne.
O, nasz rokitnik.
Sok z rokitnika. Rokitnik też zbieramy same. Jest to ciężka praca przy zbieraniu rokitnika. Pani Magda sama wie, ile to trwa.
Cięższa przy obieraniu.
A jeszcze cięższa przy jego obieraniu. Ja może tutaj dodam, jeżeli kamera to wychwyca, to rozwarstwienie to jest związane z tym, że bardzo jest oleistym, naturalnym właśnie syrop z rokitnika. I on się rozwarstwia, ale można szybko to zlikwidować, obracając odpowiednio butelką. Ale widzę, że jest bardzo duża ilość owocu, bo jest naprawdę bardzo gęsty, a zatem będzie bardzo aromatyczny.
Praca z rokitnikiem jest chyba najcięższa ze wszystkich przetworów, jakie przygotowujemy. Obierać trzeba.
Ale jest.
Tak, jest. Mamy swoje sposoby też na to. Kolejny produkt, syrop z kwiatów czarnego bzu. Oczywiście czarny bez też zbieramy same. To jest też produkt tegoroczny, super na ten sezon właśnie teraz jesienno-zimowy. Może nam pomóc w walce z przeziębieniami, z grypą czy z jakimiś infekcjami. Także też bardzo go polecamy. Kolejny produkt, powidła śliwkowe, teraz takie tradycyjne na święta, do pierników, do różnego rodzaju ciast. Też mamy taki właśnie produkt w naszej ofercie. Kolejny produkt to konfitura z czarnej porzeczki. Od razu też pokażę, że mamy jeszcze borówkę. Borówkę kupujemy zawsze od pani Gosi Wawrzyniak, która też tutaj niedługo będzie się właśnie przedstawiała. Także też polecamy borówkę od Gosi, jest najlepsza ze wszystkich. I konfitura z czarnej porzeczki. Ten produkt też jest super, jest to super dodatek do lodów, do wszelkiego rodzaju deserów. Chyba na ten moment porzeczka z borówką sprzedają nam się najlepiej.
Ja tutaj dodam, Państwo będziecie mieli okazję poznać dzisiaj Małgosię Wawrzyniak. Wszyscy zachwycają się borówką, ale nie tylko z uwagi na to, że ona ma wyjątkowy smak. Jest piękna, jest ich kilka odmian i naprawdę jest to raj dla podniebienia, ale przede wszystkim Państwo Wawrzyniakowie dbają bardzo mocno, aby prowadzić uprawy w sposób ekologiczny. A zatem mamy tutaj właśnie ekologię zamkniętą w słoiku. Ale mamy jeszcze inne produkty,
Susz idealny teraz na najbliższe święta. Mamy tutaj w składzie wyłącznie suszone owoce, jabłka, gruszki i śliwki.
czyli taki prawdziwy, domowy susz wigilijny.
300 gram, także spokojnie starczy.
A proszę, Kingo, powiedz, cena takiego suszu 13 zł.
Nie będziemy może wracać już do każdego ze słoiczków, które prezentowałaś, ale jaki jest przedział cenowy waszych przetworów?
Ceny to jest tak przedział od 10 zł do 14 zł. Mniejsze słoiczki są w cenie 10 zł, sok z rokitnika, konfitura z borówki 14, konfitura z czarnej porzeczki 13 zł.
Czyli jeżeli chodzi o produkt sprawdzony pod względem jakości, pod względem smakowym, robiony ręcznie, bo szanowni Państwo, musicie również docenić to, w jaki sposób te słoiczki są przyozdabiane. Oprócz etykiet w stylu eko mamy tu również nakrycie naszego wieczka, słoiczek i oczywiście, co bardzo ważne, naklejka wyróżniająca Was, ponieważ jest to produkt certyfikowany ziemi Tura. Czyli mam nadzieję, że docenicie Państwo te starania, że zechcecie poznać te walory smakowe tych wszystkich przetworów, tych wspaniałych owoców, które zostały zamknięte w słoiku. Ale mamy również coś dla łasuchów. Co to jest?
Mamy tak pierniczki z polewą czekoladową, lukrowane, kruche ciasteczka z polewą cytrynową, o której troszkę może powiedzieć pani Arleta.
Cytrynową. Generalnie wszystkie ciasteczka są tradycyjne, tylko że ja tradycję, w ogóle my jako spółdzielnia rozumiemy tak, że to są wypieki na bazie tradycyjnych receptur, czyli są na maśle, na jajkach, nie na proszku jajecznym, mąka i zamiast aromatów dodajemy mąkę migdałową, czyli zmielone migdały. W polewie jest tylko cukier puder i sok z cytryny. Nie ma tam żadnych wzmacniaczy smaku, żadnych sztucznych aromatów. Tak pojmujemy tradycję, bo tradycja to nie tylko kształt ciasteczek, że mają być gwiazdeczki, serduszka, aniołki, ale tradycja to przede wszystkim właśnie ten tradycyjny, naturalny produkt, tradycyjna metoda wyrobu, czyli ręcznie zagniatane ciasto kruche, ciasto piernikowe, leżakowane. No to jest po prostu tradycja, to jest smak. W ten sposób tylko można uzyskać ten dobrej jakości produkt.
Tak, bo to, co wyróżnia potrawy i przetwory, czy też właśnie ciasteczka, wypieki Arlety, to przede wszystkim tradycja. Tradycję można byłoby odmieniać wszelako. Arleta przywiązuje ogromną wagę do jakości, do smaku i ci z Państwa, którzy się jeszcze do tego nie przekonali, musicie to uczynić. I są jeszcze piękne.
Orzeszki nadziewane.
Tak.
W cenie one są 10 zł.
Może też powiem o tych innych ciasteczkach. Tutaj mamy 10 ciasteczek takich mniejszych, to jest też kwota 10 zł. Pierniczki pakowane po 10 sztuk, cena 15 zł. Wszystkie, niezależnie od tego, czy są lukrowane.
Wspomniane gwiazdeczki <laughs> tradycyjne <laughs> nasze.
Tak.
Ale też zapraszamy do baru na ulicę Kączkowskiego w Turku. Tam się pojawiają inne też nasze tradycyjne wypieki, też świąteczne, pierniki, będą pyszne makowce, serniki tradycyjne. No już nie wspomnę o naszych daniach świątecznych. Zresztą tutaj też dzisiaj przygotowałyśmy na to dzisiejsze spotkanie też nasze tradycyjne pierogi z kapustą i z grzybami.
Przygotowałyśmy catering.
Barszcz na naturalnym zakwasie, same kisimy buraki i mamy zakwas do barszczu. Jeszcze mamy paszteciki drożdżowe, też tradycyjne na cieście drożdżowym robione. Także no to też są, jest gama naszych tych produktów naturalnych, tradycyjnych jest bardzo, bardzo szeroka. Zapraszamy też do...
I ciągle się rozszerza.
Ciągle staramy, oczywiście staramy się rozwijać też.
Co chwilę wymyślamy coś nowego. <laughs>
Też wychodzi na przekór potrzebom naszych klientów, którzy no, wracają do tych właśnie smaków starszych, gdzie wspominają swoje dania, które próbowali u babć i no, przychodzą, pytają, czy właśnie jesteśmy w stanie coś takiego przygotować. Oczywiście staramy się wszystkich zadowolić w miarę możliwości oczywiście.
Tak, a ja mogę jedynie od siebie dodać, że szkoda, że Państwo nie możecie dzisiaj być z nami tutaj. Może nam się uda spotkać w przyszłym roku i wtedy będziecie Państwo mogli skosztować tych niesamowitych smaków, tego smaku tradycji, ale i również smaku naszych lat dziecięcych.